A Sławek nietypowo rozpoczyna, bo już rozpoczyna jak fanty są. <laughs> I zaczniemy z takiego przytupu.
Rozpoczęcie.
Tak jest.
Pozdrawiamy wszystkich widzów, kurde.
Tak jest.
Rodzinki w terenie.
Rodzinki w terenie.
I do oglądania.
Jest Roberto.
Zapraszamy.
Śladam N L. No i gościa znacie, nie? Stary magnesie aż na Podbeskidziu.
Tak, uwielbiam magnes.
Jest młodziutki, jest Rzęson. Zapraszamy, bo las robi robotę, nie?
Robi robotę dzisiaj.
Robi, robi.
A jest dopiero początek dzionka.
Piękne wrażenie.
Tak jest.
Jest naprawdę przepięknie.
Zapraszamy.
О,
Kacper już moneta i Rzęsona pierwsza moneta.
два грош. Współczesny.
O, bardzo pi-, je, jaką polszczyzną tu zajechał. Dwa grosze współczesne. No pięknie, Żenia, no ja jestem pod kolosalnym wrażeniem. I powiem, dużo fajnie. <laughs> Lecimy dalej.
Пуля.
Pula? Tym razem pula ze strony Żeni, tak?
Ой.
Pula po naszemu pocisk. Wszystko się zgadza. Zerknijcie tylko.
Dobrze, dobrze.
Dobrze? Darzy dzisiaj Żeni. Pozdrawiają. Zobaczymy, co dzisiaj Deusik pokaże. O, tam ekipa walcząca. I Kacper, który wygrał. Zaraz tam podejdziemy, bo jakąś monetkę drapnął. Do następnego.
Идем искать золото.
Srebro.
Золото.
Złoto? Dobra.
Надо.
Lecimy. Ale dzisiaj ludzisków. Moniaczek kolejny, a co sobie myślisz? Wcześniej był współcześniaczek Żeni. Teraz Sławka. Co?
Монетка.
Monietka. A jaka?
Nie wiem.
O, Kacper tam też jakieś. To będzie P R L-ek, tak? Wygląda na P R L-ek. Trzymy, zobaczymy. Chyba dwójeczka albo piąteczka. pięć złotych. Żeńson, pięć złotych z P R L-u. Z, z datą. Pozdrowimy tu. Żenia, jaka to jest data? Bo ja nie widzę. osiemdziesiąty czwarty chyba, tam na dole. Zobaczymy, co Deusik dzisiaj przytarga. To może obok gdzieś trzeba, młode. osiemdziesiąty czwarty. pięć złotych. Pozdrawiamy, lecimy dalej. Lecimy do Kacpra. Coś tam skubnął. Bardzo głęboko mówi. O! Jest obrączko.
Uuu.
Załatwiłeś ją troszkę, tak?
No może nie ja, tylko Kamil.
O, dobra, mistrzostwo. Młody stół walnął. Ale...
Może nie ja, kurde. To lekko akurat kopałem. Ale jest.
Ale co to, aluminiaczek czy sreberko?
Nie wiem. Albo to drugie, ale raczej chyba aluminiak.
Nie, obstawiamy sreberko. Tak jest? No jasne, że tak, młody. Żółwica. Ale tu walczył, ale tu kopał. Tylko zerknijcie.
Tu jest, kurde, takie grube.
Młody mistrz świata. Na razie ogłosimy ze sreberko młodego, tak?
No.
Srebrna obrączka, jeszcze raz, żółwica. Jason, widzisz gościa? Co robi? Trzeba się brać do roboty. Super młody. Lecimy dalej. Pokaż pyszczek. Zadowolony? Wariatów.
Dzień dobry Państwu. My znaleźli monetkę.
O! O, jak pięknie. I to jest
Nie wiem, co to jest.
perelik aluminiowy o nominale. Jaka?
Pesze, ale musiało się z czymś twardym spotkać. To się to aż wywaliło bok.
To jest...
A wy co ma pewno ma.
Łuska niezbita od Mosina.
No.
A my mamy P R L-ka.
To jest gudzik.
U nas nie, monetka, popatrz, dziesięć, dwadzieścia.
Stawiam. No właśnie.
dwadzieścia groszy?
A na, tak, dwadzieścia groszy z P R L-u.
To ja wcześniej jeszcze się pochwalę, bo nie nagraliśmy.
Jak wyschnie, to odpadnie. Tak?
To jest pierwszy jest gołąb.
O, gołębia, tak.
Ich jeszcze...
Jeszcze.
Czekaj, bo nie wiem, które. To, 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 to.
Co tu masz?
pięćdziesiąt groszy. Tego wcześniej.
Ale, ale aluminiaków, ale tu P R L-a na, natrzaskali.
No ale przód jest tak.
Idziemy tam do Ludwika, bo coś, coś tam, coś tam fajnego chyba wyszło. A tu mam młodzież dzisiaj ze mną.
Obrączkę.
Oczywiście rodzinnie. Lecimy dalej. Pierwsza przerwa, ekipa tam. A tu Kacper już. Co tam masz?
Czekaj.
P R L.
dwadzieścia groszy.
dwadzieścia groszy z P R L-u.
I to nie koniec.
O! Młody, co ty tu robisz? Jedziesz na żywca. Poka.
Ona wyszła od razu była.
Tak? Czekaj, pokaż. Wyszła. To tatko. Oj, brawo, młody, druga monetka. I znów P R L. Tym razem dziesięć groszy. O, o, o!
I teraz inny sygnał, bo sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt? Dobra, kopaj. Czekaj, trzeba to ładnie zaraz zakopiemy. Co to? Dobra.
Panie Kacprze, i kończymy na...
Tylko będziesz się dwa, trzy lata pierdolił z tym.
Co jest?
Ja, głupi idiota, się przyznam. Powiedziałem, chuj kopałem, mi się nie chce, kurwa. Dostałem tam dwa tysiące pięćset złotych kary grzywny.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
A mógłbym nie mówić, jeszcze rozbił się foteli, by mi wszystko oddali, kurwa, jeszcze pocałowali rękę.
I już tam tatuś pędzi. Nie ma.
O, to jakiś syf.
To na tyle.
To było.
Aha.
Czyli nic nie było.
No i idzie ekipa. I patrz, co przyszło. Jesteśmy w górach, tak?
Nie ma to jak Tatra w górach.
<laughs> I nam dwa piękne P R L-ki.
I tu ci mówię, yy, ważna.
Dziękóweczka.
No.
Ścieżka. Zapraszamy do Ludwika, bo też tam się tam grzebnął. I znów grzebie.
Ta trzcina, co byłeś ostatnim razem,
A teraz
Все dobrze, мы нашли копеечку.
kopiejeczku. Piękna.
też fajne, bo inne, nie?
пятьдесят грош.
Całkowicie inne.
Pięćdziesiąt groszy. Rocznik.
Dużo nie trzeba.
No.
Przydrapany, tak? Pokaż.
Na razie wiedziesz prym. Sreberka. <laughs> Dwa. W ciągu pół godziny.
Jest? Jest czy nie ma? Akurat chyba zamazało. Powiedzmy siedemdziesiąty siódmy, pozdrawiamy. pięćdziesiąt groszy, Żenie.
Prawie.
Upolował. Zadowolony?
Да, поздравляю.
Jasne.
Biały normalnie wszystko jest.
Coś pięknego, wielkie gadki.
Hej. Wszyscy przyleźli.
Panowie,
Co się tu stało? Co się tu stało?
panowie, dziękuję wam.
Tylko zerknijcie.
Dziękuję wam za ten dzisiejszy dzień.
<laughs> Co tu obrączek? No wariactwo, to jest...
Trzecia obrączka.
Jo.
To jest...
To jest wariactwo, no.
To jest, ale piękna, piękna.
No.
Ja cię kręcę, chłopaki, jaki był sygnał do dupy.
I to jakaś fajna. Tak? I
<laughs> Ja.
Naprawdę, sprawdźcie sobie, jaki był sygnał do dupy.
właśnie ja zobaczę na swoim aż. No.
A wykopałem i oczom nie umiałem uwierzyć.
Piękna.
Nie, nie mogłem, no nie mogłem.
K W. K W.
Ja bie...
Nic.
Co?
K W inicjały.
Kawo.
Nic.
Kurwa, piękna.
Sławek.
Ja pie...
Takie rzeczy, takie rzeczy
Надо отметить.
Szapoba.
przebijamy piłkiem.
Ja pier...
Ludwiku.
Obli.
No tu mam fajne.
Ludziska, też mam złoto! <laughs> W Tatrach!
Tatra w Tatrach.
Ludzi też znalazł. No drugą taką samą.
Nie, druga taka sama.
<laughs> Ja wiem.
Ale uwierzcie mi, Deusem dwójką to jest moje pierwsze złotko.
To.
Moje pierwsze złotko Deusem dwójką i naprawdę miałem...
Chyba.
dwudziesty siódmy dziewiąty tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy rok.
Dziewiąty. Czterdziesty siódmy.
Inicjały K W.
Wiesiek.
<laughs> Krystyna Wiesiek!
No, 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 Krystyna i Wiesiek.
Ej, Wiesiek narozrzucał, ale piękna. Nie, naprawdę.
Nie, chłopaki, nie mogę dzisiaj.
To jest coś.
Coś pięknego.
Przepraszam, ale ja się muszę napić.
Pijemy, pijemy na złoto.
Uciekamy. Stacja trwa. Hej, trzeci dzień już siedzimy. <laughs> Dalej oglądamy. <laughs> Co się tu dzieje?
Jeszcze chwila i jeszcze raz.
<laughs> Jeszcze sprawdzimy, jak wszystkie wykrywacze działają. A tu Żeńson nie czeka. I co? Kopiejeczka.
No wiadomo, jest spulchniona ta ziemia teraz, ale bije mi fajnie. Kopałbym.
Tak.
No widzisz.
A co to?
trzynaście dwanaście, to ja...
To dziesięć złotych. Oj, dziesięć groszy.
Zobacz sobie moje sreberko.
Piąteczka chyba.
Ja się na twoim nie znam, nie?
O!
Jak, ale zobacz, jakiego sreberko jest u mnie, to ja to będę słyszał w słuchawkach, a ty sobie zobacz skalę.
Pięć groszy, ale że dzisiaj. Ale naczaskał, tak?
Пытаюсь хотя бы.
Żebyś miał tylko porównanie skali.
My tu bajerka, co tu się dzieje, a Żenia kopie i bardzo dobrze.
Ale co ta kreska mi ma mówić?
Brawo.
Kreska
Do następnego, że dzisiaj będzie cała sakwa.
to nie jest ale pokazuje pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt.
Поздравляю.
Widzisz, jak mi skacze skala?
A tu dalej obrączka, no mistrzowska.
No. To nie jest czysta.
No to popatrz na mój.
I Kacper dwa.
To nie jest czysta skala. Ale
Znaleźliśmy kiedyś takie.
A to u mnie popatrz, jest bardzo
warto kopać naprawdę.
No większą, ale tu jest...
ładny. No niski, ale
O, dobra.
O, ale u ciebie jest, tak, u ciebie jest pięknie.
powtarzalny i ładny. Chociaż na dziesięć potrafi.
dziesięć do dwunastu do czternastu.
Zapraszamy, rodzinka w terenie.
No nie, no to bym kopał na sto procent.
Tatko pozdrawia. Co się dzisiaj dzieje, co chłopaki kopią.
Где?
Mistrzostwo.
Sprawdź sobie, Sława.
Proszę.
Что?
Teraz my nagrywamy.
Хоть что?
Coś tu, ale czy, co to będzie?
Офигеть.
Wszyscy coś kopią, wszyscy coś kopią, jakieś biżuterię. No to my też biżuterię. Cygo. Łańcuszek, ale podarty chyba. Czy to będzie srebro kolejne? Jak wszyscy? To wszyscy, nie? Panowie, nie zostawiajcie mnie samego.
Pokaż. Żenia.
Czy to odpustowy? Porządny.
Łańcuch jest.
Jest łańcuch? Jest keta?
Jest łańcuszek. Czy srebrny? Nie wiem.
Ja obstawiam na pewno. No na pewno. Jak wszyscy srebrne rzeczy zbierają, to...
To jest niemożliwe, co się tu dzieje. To jest niemożliwe, co się tu dzieje, bo nie ma czasu na nic.
Nie, nie ma czasu dychnąć.
To jest druga w sensie.
Może być srebrny.
Na bank będzie sreberko.
Czemu nie?
Kieta jak cholera. Będzie sreberko.
Pozdrawiamy. Nie tylko monety, nie tylko pierścionki, nie tylko łańcuszki, nie tylko monety, ale i gilzu z naszej strony.
Гильза. М.
Od Mauser.
Piękna gilza.
Tak jest. Od Mauserka.
Piękny stan. <laughs>
Revelation. Takie rzeczy też trzeba pokazać.
Нам треба злото.
Bo nam trzeba złoto, dokładnie. Dzisiaj poprzeczka zawieszona bardzo wysoko. Co się tu kopie na tym lasku, to mistrzostwo. A zaczęło się skromnie od P R L. A szczerze, tam jest samochód, tam żeśmy zaczęli. Więc jest potencjał w Srebrnym Lesie.
Ми не пойдемо додому, поки не знайдемо злото.
Szukamy. Dziękujemy. Zrozumieliście chyba bardzo dobrze. Nigdzie nie jedziemy, jak złota nie będzie. Pozdrawiam rodzinę.
Поздравляем. Колечко.
I kolejny. Kolejny łańcuszek w naszej kolekcji. Dzisiaj nie, Dzisiaj jest niewyobrażalny wypad. Co tu w ogóle wyskakuje? Tylko ten jest bardzo lekuśny. Ten już jakiś imprezowy trzeba. Odpustowy. Ale jest!
No, ja ci powiem, że mógłbyś się zdziwić, bo te sreberka są takie cieniutkie.
Nie? <laughs> Właśnie.
Te sreberka są takie cieniutkie, więc chłopie,
No nie? Drugi kajdan. <laughs>
pięknie. Gratulacje.
Co się tu panowie i panie, tak.
I panie od...
Ej, tata, idzie war.
To co tego wszystkiego będzie.
War idzie.
Idzie war, o, idzie główny, to jest jubiler z Bielska Białej.
Mm.
Główny jubiler, on nie takie rzeczy widział na oczy. Jak to?
Mm.
Jak pan ocenia? Będzie z tego odpust?
Będzie srebro.
Będzie srebro? To bardzo dziękujemy.
Tata.
Хотелось бы злото.
No, chciałby, no, no ja też bym dużo rzeczy, że nie chciał. No niestety. Mamy na razie srebro.
Ty.
Дуже.
A zobacz tą wpinkę. No nie mogę.
Aha, aha, popatrz. No. I tu mamy na żywca.
Normalnie Egipt znaleźliśmy.
Jeszcze. Ja.
Egipt znaleźliśmy.
Ej, ty, ja to z początku jak kozę widział z tej strony.
Ja tak samo, normalnie, ale zobacz, to jest Egipt jakiś, Egipcjanin czy coś.
Tak.
Masakra, co tu się odjebania.
Jeszcze Sfinksa brakuje. Po... To się wszystko dzieje na żywo, panowie i panie. No wpineczka. On na początku był tak, ja patrzę.
I jest z igiełką jeszcze.
Idzie.
Nie złam, nie złam igiełki, delikatnie.
Pokaż. Pokaż, Jojo.
Nie mam, nie mam.
Tak to ma być. Cyk. Ja już tu pokazuję.
<laughs>
Z początku wyglądało jak koza.
Tak, dokładnie.
<laughs> Ale jest głowa jakiejś bogini wielkiej. Ona chyba zgubiła ten kajdan nasz. <laughs>
Gratulacje, kurde, dla wszystkich. Ale bajer, ty.
Co tu? Panie Robercie, i jak? Jak fanty w naszym pięknych górach? <laughs>
Jest cudo, jest cudo, chłopaki, naprawdę jest cudo.
Co się tu wyrabia?
Co się tutaj dzieje, to mistrzostwo świata. Polecam każdemu.
Dokładnie. Lecimy dalej.
Tak.
Slawik wraca i zerknijcie. Ha, wystarczy troszkę poszukać. Szukać nie trzeba. Sprzęciarz ktoś zostawił. Pięknie. Chyba się ktoś zdenerwował. Jest jeden. O, te. Dwóch ich było. Garecik. Weźmiemy. Ale czekaj ta. Bo tu koczuje jakaś grupa. <laughs> Przy, przy Nawet coś mają do jedzenia. Jeden odpadł, chyba po tej kiełbasie z bidonu.
No jeszcze jedna go czeka.
Jeszcze jedna? Ja, idziemy.
No te kartek fajnie zjemy.
O! Tego tu troszkę było więcej, zostało skonsumowane i takież oto piękne wiewióreczki. Ej, one tak?
Wracałem przed chwilą.
One już takie dobre chyba wyglądają, nie?
Nie, nie.
Na dwoje babka wróżyła.
No.
No dobra.
Żebyśmy sraczki nie dostali, nie?
Młody, wstawaj. Kacper, pożegnaj się. Bo ty będziesz dopiero za? W przyszłym tygodniu jedzie, dwa tygodnie. Za miesiąc czasu uwidzicie tego gościa malinowego. Po przerwie pierwszy sygnałek był ameliniowy, a teraz już pokażemy. Kogo my to mamy? Bolesława. O, pokaż się, Boluś. Nie chcę wyostrzyć. Bolesław Prus. O, dziesięć złotych. Czekaj, teraz go wrócimy ładnie. O, no i teraz go super widać. Bolesław zostaje z nami. Trzymaj.
Все dobrze.
Że... <laughs> Bardzo dobrze.
И скоро мы поедем домой.
<laughs> Młodzież już w samochodzie. My pomału wracamy. Podsumowanie przy ognisku, a tu taki <laughs> miał być perelowy wypad. Dwa halerzyki. tysiąc dziewięćset trzynasty. Piękna. Piękna patynka na nim. Tu też będzie super. Super stan. No i fajnie. A już wysycha. Bardzo ciepło. Pozdrawiamy wszystkich. I takim chyba już akcentem. Chyba już więcej nie wyskoczy. Będzie przed podsumowaniem takie dziwne. Ale trzeba go pokazać, nie tylko P R L. Teusik się nakosił. Nie trafił na nic konkretnego. Pozdrawiamy. Lecimy do samochodu. Koniec poszukiwań. Zerknijcie, jak ekipa wygląda. Zmaltretowana, zmęczona, ale i głodna sukcesu. Szama jeszcze została. Roberto, gdzie? A jest, jest.
Rafał.
Rafał, przepraszam, przepraszam. Idzie, wraca, wraca do nas, jest żywy, jest dobrze.
Ło, to jest mrowisko.
A u nas na szybko. Monet sporo.
No i widzę kikonki.
Jakościowo bardzo skromnie. <laughs> Ale jest tak, jeden łańcuszek, to był komplet, ale się zerwał. I tu drugi łańcuszek.
Bardzo skromnie.
Tylko troszkę cięższy, czyli dwa sreberka, dwie srebrne kety.
Kromy.
Ha, trzecia. Sławek dzisiaj.
Też srebrna.
Tak jest, srebrna.
Tylko zaszła trochę tą patyną z tych jajek, co ci tam.
Co? O, to jest ta właśnie opatynowana, piękna.
Może? Jak tam делает
Piękna.
Wsadziliśmy do jajek, jak nam kazał ten przygłup.
круто? Jaki pająk.
Tak.
O!
I, i jest pięknie, coś pięknego. To w takim o wykonaniu moim jeszcze tu Żenia dorzucił. Tu też, tu tak spatyniowała, że już w ogóle nie wiadomo co. Młody się tu chce swoimi fantami pochwalić. Młody tu ma P R L-ek, no i co? Fenolka jednego, tak?
No.
Młody, młody ma znów obrączkowo. Dwie obrączki od gołębia.
Trzy obrączki. Tylko żeby...
I tu młodego srebereczko. Więc dzisiaj tatko, syn po sreberku i klucz. Teraz będziemy szukać samochodu.
Albo domu. <laughs>
A, przepraszam, bo to nie wszystkie moje są fanty. Bo moniaczki są tego fantastycznego pana tutaj. Żeń, tak? Ale on chyba zawinie całą pulę. Taki głodny sukcesu. Kończymy. Tatko też zmęczony. A tu jeszcze trzeba wracać piętnaście kilometrów do...
Się nie chcę nic mówić, ale cię trochę wyśmiał, jak mówiłeś, że skromnie. Ja mówię, skromnie? piętnaście monet? Mhm.
No niestety. Kończymy tym pięknym, smakowitym akcentem. Pozdrawiamy
Kartkowym.
Поздравляю.
i zapraszamy ponownie. Papetki. Oczy zmęczone.
Zostawiajcie coś po sobie.
Tak jest. Srebrne monety, łańcuszki i kolczyki. Do następnego.
Максим.
Rodzinka zaprasza.